W tym roku w prawie dwustu sołectwach w naszym województwie powstaną nowe świetlice sołeckie oraz miejsca do integracji, a część dotychczasowych zostanie wyremontowana. To efekt dwóch programów Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego i dwudziestu pięciu milionów złotych na wsparcie pomysłów mieszkańców. W ramach konkursu Nasze Świetlice Sołeckie dotacje do dwustu tysięcy złotych dostało osiemdziesiąt jeden sołectw. Drugi konkurs, Nasza Infrastruktura Sołecka, dotyczył utworzenia lub poprawy warunków do integracji mieszkańców na świeżym powietrzu. W tym przypadku z dotacji cieszą się sto cztery sołectwa, które dostały wsparcie w wysokości do stu tysięcy złotych każde. Dwa miliony złotych na specjalistyczny sprzęt i nowoczesne pojazdy. Tyle wynosi tegoroczne wsparcie Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego dla Straży Pożarnej i Policji. Straż Pożarna będzie mogła zakupić między innymi cztery pojazdy ratowniczo-gaśnicze, działko wodno-pianowe czy autocysternę. Z kolei policja wzbogaci się o trzy radiowozy i skuter wodny. Budowa wschodniej obwodnicy Bełchatowa na finiszu. Kierowcy pojadą nowym odcinkiem drogi wojewódzkiej numer czterysta osiemdziesiąt cztery jesienią tego roku. Gotowe są już wiadukty nad ulicami Górną i Piotrkowską. Trwa układanie kolejnych warstw nawierzchni i budowa rond na skrzyżowaniach z ulicami Świętojańską i Radomszczańską oraz Czyżewskiego. Wartość inwestycji to ponad sto czterdzieści siedem milionów złotych, z czego osiemdziesiąt trzy miliony pochodzą ze środków własnych województwa łódzkiego. Szpital w Sieradzu rozpoczyna ważną współpracę z Uniwersytetem Kaliskim. Studenci Wydziału Lekarskiego część zajęć klinicznych będą realizować właśnie tutaj. Zajęcia kliniczno-dydaktyczne będą odbywać się w Centrum Psychiatrycznym w Warcie oraz na Oddziale Chirurgii Ogólnej i Onkologicznej, Kardiologicznym, Diabetologicznym i Medycyny Paliatywnej. To tu studenci będą uczyć się nie tylko medycyny, ale także empatii, cierpliwości i zrozumienia. Już w najbliższy weekend w Teatrze imienia Jaracza premiera Świętoszka w reżyserii Magdaleny Piekorz, laureatki Złotych Lwów za film Pręgi. To spektakl wierny duchowi oryginału w kostiumach z epoki, z klasyczną wersją tekstu Moliera w tłumaczeniu Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Na scenie zobaczymy plejadę aktorów Teatru Jaracza. Tartufa, czyli tytułowego Świętoszka, gra Łukasz Stawowczyk. Premiera dwudziestego czwartego maja o godzinie dziewiętnastej. Kolejne spektakle dwudziestego piątego, dwudziestego dziewiątego i trzydziestego pierwszego maja oraz szóstego, siódmego i czternastego czerwca.